Cześć, ja nazywam się Michał Białas, a w dzisiejszym pierwszym odcinku na moim kanale omówimy letnie transfery Legii Warszawa oraz jej szanse na przyszły sezon. Zapraszam do oglądania. Obecne okienko transferowe jest dla Legii jednym z najbardziej aktywnych ostatnich lat. Po trzecim z rzędu sezonie bez mistrzostwa Dariusz Mioduski ruszył na poważne zakupy, a z zespołem rozstali się zawodnicy, którzy nie spełnili pokładanych w nich oczekiwań. Mowa o Człendymie Zyba oraz Gilu Diazie. Odszedł również Josue oraz Yuri Ribeiro, którzy w zeszłym sezonie odgrywali bardzo ważne role. Na Łazienkowską 3 przybyło natomiast wielu nowych graczy. Zacznijmy od ataku. Jean-Pierre Nsame, środkowy napastnik, czyli element, którego brakowało Legii w zeszłym sezonie. Pekhart po dobrym początku zeszłego sezonu mocno przyhamował w rundzie wiosennej. Blaž Kramer, Maciej Rosołek oraz Marc Gual również nie byli w wybitnej formie strzeleckiej, przez co Legia miała spore problemy z wykorzystywaniem sytuacji bramkowych. Być może Nsame będzie właśnie tym remedium na atak w drużynie Gonzalo Feio. Trzykrotny król strzelców szwajcarskiej Super League, który lata świetności ma już za sobą, z pewnością będzie chciał przywrócić swoją karierę na właściwe tory. A ustalmy, z takim dorobkiem aż 132 bramek w lidze szwajcarskiej już z miejsca staje się poważnym kandydatem do korony króla strzelców. Druga linia. Powrót Igora Strzałka z wypożyczenia. W rundzie wiosennej zagrał w 10 meczach w barwach Stali Mielec, zaliczył jedną asystę. Ale co ważniejsze, powrót do Legii po 2,5 latach Liquinhasa, fantastycznego Brazylijczyka, człowieka gumy. Tak go nazywam, ponieważ to, co potrafi wyczyniać z piłką, jego dryblingi i sztuczki techniczne są po prostu niesamowite. Trafią do Legii Warszawa na zasadzie rocznego wypożyczenia z brazylijskiej Fortalezy. Dalej wahadłowi, czyli Ruben Vinagre oraz Kacper Chodyna. Zacznijmy od 25-letniego Portugalczyka. W zeszłym sezonie w Hellasie Verona w Serie A 12 rozegranych meczy. Do Legii trafia ze Sportingu Lizbona, tak jak Luquinhas na zasadzie rocznego wypożyczenia. Ostatnie dwa sezony spędzał na wypożyczeniach. W Sportingu nie udało mu się przebić. Co ciekawe, portugalski klub z Lizbony zapłacił 2 lata temu za Vinagre Hull City aż 10 milionów euro. Vinagre zagrał w jego barwach 34 mecze w Premier League. Czy uda mu się odzyskać dawną formę w Warszawie? Zobaczymy. Natomiast już widziałem taki <laughs> nagłówek artykułu na weszło.com odnośnie Rubena Vinagre. Nowa gwiazda Legii czy Gil Dias 2.0? Oby nie, natomiast profil zawodnika bardzo podobny. Szybkość, dobry dribbling, bogate CV i wielkie nadzieje związane z perspektywą piłkarskiego odrodzenia w Warszawie.
Bardziej pewnym zawodnikiem, przynajmniej w mojej opinii, jest Kacper Chodyna. Sprowadzony, by wzmocnić konkurencję na prawym skrzydle dla Pawła Wszołka, Chodyna ma za sobą bardzo udany sezon w Zagłębiu Lubin. 33 mecze w Ekstraklasie, 7 goli, 10 asyst, dzięki czemu został królem asyst i uplasował się na czwartym miejscu w klasyfikacji kanadyjskiej. Zawodnik z dobrym przyspieszeniem, umie finalizować akcje. W wywiadzie dla Legia.net powiedział, że transfer do Legii to nagroda i spełnienie marzeń. Już niedługo się przekonamy, czy był to dobry zakup Legii i czy warto było za niego zapłacić 860 tysięcy euro. Najważniejszym z punktu widzenia kreowania gry oraz w obliczu kontuzji Jurgena Elitima, którego czeka kilkumiesięczna pauza, jest sprowadzenie Clauda Gonçalvesa. Do Legii portugalsko-francuski zawodnik przychodzi na zasadzie transferu z Ludogoretsa Razgrad, w którym rozegrał 3 sezony, zdobył 3 razy Mistrzostwa Bułgarii i raz Puchar Bułgarii. W przeszłości miewał problemy z kontuzjami, jednak zeszły sezon rozegrał w pełni, bez żadnych przerw i odgrywał kluczową rolę w zespole z Razgradu. Jeśli chodzi o formację defensywną, na zasadzie transferu definitywnego z hiszpańskiego CD Mirandes za 450 tysięcy euro przyszedł 23-letni Sergio Barja. Może się to wydawać niezłą okazją, ponieważ portal Transfermarkt wycenia tego zawodnika aż na 1 000 000 euro. Barja podpisał kontrakt z Legią na 3 lata. W wywiadzie dla Legia.net powiedział, że jest szybkim i agresywnym obrońcą, który operuje piłką i ją wyprowadza. W przeszłości występował w Granadzie, gdzie rozegrał 2 mecze w La Liga, był również kapitanem rezerw w Celcie Vigo. W mojej opinii Barja może od razu stać się kluczowym zawodnikiem. Oby tylko nie skończyło się tak jak w przypadku Marco Burka, który również miał być wielką nadzieją, a w zeszłym sezonie pełnił zaledwie funkcję rezerwowego. Na pozycji bramkarza oprócz Gabriela Kobylaka, który po półrocznym wypożyczeniu w Radomiaku Radom wrócił do Legii, dołączył również Marcel Mendes. Urodzony w Szczecinie 19-latek przychodzi z młodzieżowego zespołu Benfiki do lat 23. Moim zdaniem bardzo ciekawy transfer. Oczywiście, na początku będzie zapewne tylko rezerwowym, być może będzie grał tylko w drugim zespole Legii, jednak z czasem może stać się poważnym konkurentem dla Kacpra Tobiasza. Przypomnijmy, Legia umie znaleźć i wypromować dobrego bramkarza. Dobrym i całkiem świeżym przykładem jest choćby Radosław Majecki, który 4 lata temu odchodził z Legii, a dzisiaj staje się podstawowym zawodnikiem AS Monaco.
Podsumowując, Legia dokonała wzmocnień w praktycznie każdym sektorze boiska. Gonzalo Feio jest bardzo pewny siebie przed początkiem sezonu. Moim zdaniem wygląda to bardzo obiecująco i Legia jest poważnym kandydatem do Mistrzostwa Polski w sezonie 24-25. Jeśli chodzi o puchary, to Legię czekają 3 rundy eliminacyjne w drodze do Ligi Konferencji Europy. W zeszłym sezonie Legia awansowała do 1/16 tych rozgrywek, stawiając sobie poprzeczkę całkiem wysoko, dlatego uważam, że w obecnym sezonie awans do fazy grupowej to dla jej kibiców absolutne minimum. Póki co w drugiej rundzie eliminacyjnej stawią czoła Caernarfon Town Football Club z Walii.
I tą właśnie informacją kończymy dzisiejszy odcinek. Mam nadzieję, że się Wam podobało. Jeśli tak, zostawcie suba, dajcie łapkę w górę i napiszcie w komentarzu, które Waszym zdaniem miejsce zajmie Legia w przyszłym sezonie. Do zobaczenia.